Ile? 70 koła?
Tak.
Zrobiona! Super baty.
Za ile, kurwa?
No mówię, że 70 koła masz budżet.
Ja pierdolę 46 tysięcy?
A mówię, kurwa. Mówię, zaszalejemy, jak jedna to konkretna. Kodzik Pago na GeForce Skins, pamiętajcie.
To życzę ci, kolego, żeby ci jak najwięcej smakołyków dropiło.
I giveaway co miesiąca. Oj, słuchaj, no ja to myślę, że nie mam szans z tak doświadczonym zawodnikiem.
No. Nie, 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 no zobacz, jak ci sypie ładnie. Elegancko.
No, ale to są takie szmaciuchy. Zobacz, jak tobie zaraz zacznie żygać.
O, 2400.
To są śmieci.
Śmieciuchy?
Zaraz ci wykur... Dragon Lorkę jakąś.
Nie, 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 bez szans, stary, bez szans.
Kozioł cię ojebie. Nieźle lecisz, ale będzie w pizdę. O, zaczyna ci sapać. Zaczyna ci rzucać.
A tam, takie sypanie to wiesz.
O ja pier... Ale dobrze, to było dobrze.
Co, żeś się najadł? Kurwa, za 8 koła, kurwa nie.
Dobrze, dobrze. Nie, nie.
O, dobrze ci dało.
Ale remisowo chyba jest teraz.
Teraz najlepsze skrzynki.
Ja pierdolę. Underdog. Wyżega ci, ale ci wyżyga teraz, ja pierdolę. Co ci dało? Glocka?
<laughs> Gloka, gloka, no.
Proszę, dajcie mu, kurwa, bogowie G4, oddajcie mu.
O, wulkanik. Z Olympusa może coś trafisz, co?
Nie no. Nie, no kurwa, jeden skin jakiś za 10 tysięcy niech ci żygnie. Nie, mało, mało, jeszcze jeden musi ci za 5 wyrzucić i wtedy wygram.
Nie, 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 już starczy, starczy, starczy.
Kurwa, gut zajebany, no.
Starczy, starczy.
Teraz, teraz, daj mu za 5 koła, to wygram. Kurwa, no. Przejechałem. Nie, nie. O kurwa, ile?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
1500, dobra, jeszcze jedna, co?
No to dawaj. No tak z takiego batla tylko 5 koła profitu, to tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No tak kurwa, oddało trochę w sumie. No ale lepiej być na twoim miejscu niż na moim.
Co pierdoli battle 46 koła i zadowolony.
<laughs> No, dołączaj. <laughs> Kurwa. Ledwo na plus bitwa. Idę siku szybko, nie patrzę na to.
12 skrzynek? Jak pójdziesz, to ci będzie dropić. No, pięknie zaczynasz, Mateuszku. Kurwa, co to jest? Czemu mi? Czemu underdog znowu? O, może być, może być. Ja pierdolę, jaki on battle skleił. Tak porówni, porówni idziemy na razie. Kurwa, 3 koła. Niech da ci coś za 20 koła. Dragon Lorkę niech ci da, o. Z Igla jakąś Dragon Lorkę, co? Kurwa, wulkan? Ale gówno. Dobra, Olympus, nie zawiedź mnie, daj mu coś.
Ja pierdolę. To się nie zwróci nawet.
Kto wygrywa?
Nie wiem. Chyba ja, chyba ty, ale nic nie zwróci, kurwa, tej batli.
Jak kurwa to jest? No kurwa. Mateuszek!
No, Mateuszku, ty widzisz, kurwa, ile wygrałeś, a za ile jest batla?
Mateuszek!
Czy nie widzisz? Ja zrobię, co? Za ile mogę?
1400. Chyba że coś opierdolę, co?
Nie no, za 20 koła zrobię. Za wszystko co, Mateusz. Jak przegram, to mnie wyzerujesz dzisiaj.
Brzmi dobrze taki scenariusz, nie powiem, że nie, no. No a jak ktoś dołączy?
Idę siku. No za 49 koła, no co?
No mało takich jest kryptowalutowych potentatów. Nie, już odkładam na giveaway dla was. Musimy jakieś chowanego zrobić okos albo coś. Ja to nie znam tego JCR Simon w ogóle. Underdog, dobra. Ale mu kurwa żygało, ja
I co mi dało, kurwa? Co mi dało?
O kurwa, zdziwko kolego, zdziwko, zdziwko.
Ja mówię, ktoś wlazł, bo ty nic nie gadasz. Ja leję, nic nie gadasz, batla leci w tle.
Na ninży, na ninży.
Dobra, spokojnie, ale zobacz, jakie to są skrzynki jeszcze. To ze spokojem.
Ze spokojem.
Tylko kombisory zassały kutasa tak, że to koniec.
Ale kurwa nic nie daje ty, chyba się zbugowała strona.
Nic nie dały. O kurwa.
Nice, wlepka kurwa.
Kurwa mać.
Jeszcze rękawice jakby ci takie wypadły.
Tobie wypadną. Za 80 koła wajsy.
Albo Fire, ten Lotus Flower kurwa. Jakby ci wyżygł. O nie no, wlepka ci kurwa oddaje wizyta Navi.
Kurwa, ty masz szybciej. Co się cieszysz, Mateuszku? Jak to jeszcze Olympusy są?
Jak ci żyga, kurwa, jak ci daje, ja pierdolę, nic nie jajca w chuj.
Z dwa hole i...
O kurwa. Niedobrze.
No nie no, za 5 koła, o kurwa, ty mówisz.
O!
Kurwa!
O!
90 tysięcy, ja pierdolę! Czemu mi?
Co?
Czemu mi? Ja pierdolę, no.
Co? Mam nadzieję, że ten kałaszek jest na stronie.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
No Damian, może tamte trzy nie oddały, no ale tutaj mamy 137 za 49. No, ja jestem ukontentowany.
Dobra.
No dobra, no to wypłacamy tego kałaszka, takiego nie mam jeszcze. No, zostawcie łapkę w górę, lajka, subskrybencję, linki proszę w komentarzu dawać, komentować i profilować komentarze, podpinać linki w profilu.
Nie, nie ma, nie.
Będzie giveaway. Damiana link oczywiście w opisie tego kanału, prawda? No i co? No dziękuję Damian za ten odcinek. O kurwa, nie ma Wild Lotusa na stronie. Damian, pożegnaj się z widzami.
Ja nie zezwalam na nagrywanie.
<laughs> No bo co, bo cię tak opier...
No, kurwa, no to minimal wear mógłbym wypłacić, ale to nie. Trzeba się obejść smakiem, trzeba poczekać, aż wróci na stronę, no. Ale Damian, bardzo ci dziękuję za te pojedynki, no takiego weku nie miałem jeszcze.
I nie będziesz miał, nie dostaniesz go. Nie będzie go nigdy.
Najwyżej rok będzie bez giveawayów, kurwa, dla widzów, ale ten White Lotus, kurwa, będzie wessany, niech się tylko pojawi na stronie.
<laughs>
No i oczywiście słowem końca, przypominam raz ostatni, osoby, które z kodem PAGO doładują w tym miesiącu za przynajmniej 10 zł, mają szansę wygrać dwa skiny łącznej wartości 8000 zł.
Dobra, wgrywam co mapę.
Jedyne co musicie zrobić, aby dołączyć do giveawaya, trzeba wrzucić screeny na naszym kanale Discord sekcji GeForce Skins. Mamy tam sekcję, gdzie się wrzuca screeny. Z historii doładowania z użycia kodu PAGO, a takie mamy dwa skiny w tym miesiącu do rozdania. Bayonet Doppler Factory New i Bayonet Fade. Rekordowa kwota 8000 zł w tym miesiącu.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.